Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o pchłach kurzych. O co tutaj chodzi? Słuchajcie, jak zwalczać te pchły, no i przede wszystkim co robić, żeby ich w kurniku nie było. No to jest jasne, musi być schludnie, musi być czysto, musi być wysprzątane, to co Wam zawsze mówię. Natomiast no zacznijmy może od tych pcheł, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o pchły kurze, moi drodzy, to częste szkodniki właśnie, które mogą doprowadzić do spadku liczebności drobiu. W wyglądzie niewiele różnią się od pcheł atakujących ssaki. I teraz powiem Wam, jakie są objawy ich bytowania i do czego może doprowadzić ich inwazja. Pchła kurza, zwana również piórojadem, to powszechnie występujący szkodnik, który rozmnaża się w bardzo szybkim tempie. Tak jak w przypadku większości pasożytów zewnętrznych, pchła może przenosić wiele chorób zakaźnych i tym samym stać się przyczyną wysokiej śmiertelności drobiu. Dlatego tak ważne jest, słuchajcie, żebyśmy właśnie reagowali w miarę szybko, jeżeli coś takiego się dzieje. Całkowite pozbycie się pcheł graniczy jednak z cudem, ponieważ no bardzo ciężko jest je wytępić. Istnieją oczywiście skuteczne metody, dzięki którym można w znacznym stopniu zmniejszyć ich, zmniejszyć ich liczebność. Konieczne jest usuwanie ich nie tylko z ciał ptaków, ale również z pomieszczeń. Po prostu lepiej zapobiegać niż leczyć, tak jak w przypadku również innych chorób. Czym są w ogóle pchły kurze? Jeżeli chodzi o pchły kurze, w swoich rozmiarach znacznie różnią się od pasożytów bytujących na zwierzętach domowych. Są przede wszystkim znacznie mniejsze, dlatego też dostrzeżenie ich gołym okiem jest niezwykle trudne. Ich ciało jest wyraźnie spłaszczone i pokryte twardym pancerzem w kolorze brązowym lub bordowym. Pasożyt zewnętrzny bardzo silnie przyczepia się do skóry swojego żywiciela i potrafi żerować na nim przez długi czas. Szkodnik jest co prawda pozbawiony skrzydeł, ale bardzo dobrze skacze, co umożliwia właśnie mu zasiedlenie osobników kilkakrotnie większych od siebie. Ponadto pchła kurza wyposażona jest w czułka i ma rozwinięty narząd wzroku. Jak rozpoznać taką inwazję? Bo to też myślę istotne dla Was hodowców. Inwazję pcheł kurzych zauważa się dopiero wtedy, gdy pasożyt znajduje się już w okolicach dziobu lub grzebienia. Wiele zależy również do, od jego liczebności. Kiedy żeruje w piórach, trudno go dostrzec. Atak pcheł kurzych na ciele drobiu może przypominać w wyglądzie skupiska pieprzyków lub narośla w ciemnym kolorze. Do rozwoju potrzebuje bardzo wysokiej temperatury, około czterdziestu stopni. Niestety, gdy człowiek jest w stanie to dostrzec, oznacza to, że pasożyt występuje w setkach, jak i tutaj, słuchajcie, nie tysiącach egzemplarzy. Wówczas po prostu walka z pchłami jest dużo trudniejsza. Jak rozpoznać? Po pierwsze to jest tak zwany świąd, czyli kury wydziobują pióra znacznie intensywniej niż zazwyczaj. Pojawiają się łyse plamy na całej długości ciała. Może się pojawić niepokój i drażliwość u drobiu, wyczerpanie fizyczne, utrata apetytu, a co za tym idzie również masy ciała. Pchła kurza przenosi wiele zakaźnych patogenów, które mogą doprowadzić do całkowitego wycieńczenia, a nawet pomoru drobiu. Znacznie mniejsze yy, Zmniejsza się, słuchajcie, nieśność, ale także ich ogólna kondycja zdrowotna. Pchły mogą przenosić poważne choroby, w tym salmonellozę, brucelozę i zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych. Jeżeli chodzi o metody zapobiegania, zwalczania pcheł kurzych, to na rynku można znaleźć różne środki, słuchajcie, pomocne w zwalczaniu pcheł. Dostępne preparaty w postaci jakichś aerozoli, proszków, żeli i tak dalej. Tu nie chcę reklamować żadnej firmy, natomiast wszystko można w internecie sobie, słuchajcie, znaleźć. Działają one na pasożyty paraliżują, paraliżująco, przez go skutecznie obniżają ich liczebność. Należy pamiętać, aby nie doprowadzić do przypadkowego połknięcia preparatu przez kurę. Substancja aktywna może być bowiem niebezpieczna dla układu trawiennego ptaka. Przed użyciem jakichkolwiek środków owadobójczych konieczne jest zadbanie o prawidłową wentylację kurnika. Jeżeli chodzi o dezynfekcję, moi drodzy, to aby zmniejszyć ryzyko pojawienia się pcheł kurzych, warto regularnie poddawać kurnik dezynfekcji. Tak jak już mówiłem, po prostu trzeba go sprzątać. Należy pamiętać, aby dezynfekcję przeprowadzać za pomocą środka o szerokim spektrum działania, a sam zabieg wykonywać w momencie całkowitego wyschnięcia tego miejsca. Pchły kurze to często pasożyty zewnętrzne kur. Człowiek najczęściej stwierdza ich obecność, gdy liczba właśnie osobników na drobiu jest zbliżona do tysiąca. I walka z tymi drobnymi szkodnikami jest dość trudna, ale nie niemożliwa. Czyli tutaj mówimy o profilaktyce, o sprzątaniu, o dezynfekcji kurnika. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o same yy, pchły, co zrobić, gdy kury już je mają? Oczywiście będzie tak zwana deakaryzacja. Jest to opryskanie całego kurnika specjalną mieszanką, którą można nabyć na przykład w jakimś tam sklepie w formie proszku bądź płynu. Cały proces jest dość długi, no ale po prostu jest dość skuteczny, gdzie no w większości mamy jakąś szansę, że się tego problemu pozbędziemy. Jeżeli chodzi o środek na pchły w domu, słuchajcie, no są przeróżne, tutaj nie chcę reklamować, natomiast jak wpiszecie, na pewno coś znajdziecie. Nie sugerowałbym się ceną, tylko właśnie bardziej jakością i marką, co to jest za produkt. I, i, i to jeżeli chodzi o te najważniejsze informacje. Co, co jeszcze jest bardzo istotne? Bardzo istotne jest, słuchajcie, żebyśmy w porę działali. To znaczy sprawdzali kury, wchodzili do kurnika, e, przeprowadzali raz na pół roku, jak nie częściej, właśnie dezynfekcję takiego kurnika i sprawdzali, e, czy te kury, słuchajcie, są zdrowe, czy żadne tam robaki, żadne szkodniki się na nich nie pojawiły. Szczególnie jeżeli tych kur mamy dużo i kury mają cały czas otwarty kurnik i różne zwierzęta, różne ptaki, e, różne insekty mogą do tego kurnika po prostu wejść. Także sprawdzałbym to, słuchajcie, zwracałbym na to uwagę, żeby takich problemów nie było. Kolejna bardzo ważna rzecz. Pytaliście mnie statystycznie, jak to wygląda, czy dużo ludzi ma ten problem. Chcę wam powiedzieć, słuchajcie, że nie jest tak. Nie jakoś bardzo dużo ludzi ma ten problem, natomiast zdarza się faktycznie, że e, tak powiedzmy na dziesięć osób jak piszecie, no to dwie osoby na dziesięć może taki problem mają.
więc on się no pojawia siłą rzeczy, więc warto by było po pierwsze zadbać właśnie o dobrostan u zwierząt, o tą dezynfekcję tego kurnika i o to, żeby, mówię, od czasu do czasu wejść, zobaczyć, jak te kury żyją, czy wszystko jest u nich w porządku, czy pobierają pokarm, czy są zdrowe, czy właśnie nie wydziobują sobie nadmiernie piór, czy mają w ogóle te pióra i tak dalej, słuchajcie, i to w jakiś sposób na pewno uważam pozwoli uniknąć właśnie tych problemów związanych bezpośrednio właśnie z, z tymi pchłami. No niestety, no trzeba się liczyć z tym, słuchajcie, teraz jest ciepło, są różne problemy, różne przeciwności, które się pojawiają, jakoś trzeba sobie mimo wszystko z tym poradzić. Z takich informacji chyba ważniejszych to tyle. Teraz na dniach pojawią się oczywiście odcinki również o innych gatunkach zwierząt, tak jak już mówiłem, będziemy nagrywali. To z tych ważniejszych informacji tyle. Zobaczcie, jeszcze wam pokażę, jak deszcz u nas pada. Po prostu zrobiło się może i dobrze, że pada, bo taka susza była. A to też jest, słuchajcie, dobre, bo to też szczególnie dla pcheł taka temperatura, słuchajcie, bardzo dodatnia, jak wam mówiłem, jeżeli jest bardzo ciepło, sucho, czterdzieści stopni, to dla nich jest rarytas, dla nich jest super. Natomiast no taka pogoda trochę im przeszkadza, chociaż no to też nie ma reguły, bo już jak się zagrę... jak już będą, słuchajcie, w organizmie, czy, czy, czy w ogóle będą gdzieś po tym kurniku skakały, będzie, będzie ich tysiące i więcej, co już będziemy w stanie dojrzeć, to już bardzo często może być yy, za późno, no już trzeba po prostu szukać środka, żeby jakoś te kury, yy, jakoś te pchły, słuchajcie, w miarę możliwości wytępić, żeby tego problemu yy, nie było, albo chociaż żeby go zminimalizować. Często piszecie, że używaliście jakichś środków, czasami to nie pomagało i tak dalej. No słuchajcie, czasami na sto procent nie da się wytępić, ale wierzcie mi, że na pewno te środki mimo wszystko trochę pomagają, bo byłoby tych pcheł dużo więcej. Ale pamiętajcie, dbajcie o tą profilaktykę, jeżeli one się nie pojawiły, to super u was w hodowli i lepiej niech się nie pojawiają. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia, cześć.